Kazimierz Jagiellończyk. Kazimierz wielbił lasy, za żubrem gonitwy. Wbrew woli brata został wielkim księciem Litwy. Po śmierci Warneńczyka wziął koronę polską i na zakon krzyżacki rzucił całe wojsko. W wojnie trzynastoletniej Pomorze odzyskał. Gdańsk do Polski powrócił. Handel na tym zyskał. Granic wciąż musiał bronić przed Moskwą, Turkami. Obsadził Węgry, Czechy. Walczył z Tatarami. Kazimierz miał z Elżbietą trzynaścioro dzieci. Dał światu czterech królów. Osadnictwo wzniecił. Gdy oddał władzę sejmom, magnatów ukrócił. Rozwijał budownictwo, ku sztuce się zwrócił. Wit Stwosz to ołtarz główny, Jan Długosz kroniki, Mistrz Wojciech astronomia i matematyka. Kazimierz kraj zostawił od morza do morza. Złamał zakon krzyżacki, silną Polskę stworzył. Zapamiętaj, największym naszym skarbem, czy władcy, czy kmiecia, nie są pieniądze, władza, ale mądre dzieci.